Witam Cię serdecznie. Coś na wzmocnienie naszych płuc oraz jelita grubego. Jelito grube, niemożność odpoczęcia. Trzymam się czegoś fest, co mi nie służy. Nie służy mi ta praca, nie służy mi ten związek, jestem niezadowolony. To trzymam. Są problemy z, z, z opróżnieniem się. Jesień, energia metalu, płuco, jelito grube. I zaczynamy. Tak jak ptak, żuraw. W drugą stronę. Z dźwiękiem leczniczym S. Przyciągam światło, odpycham to, co mi nie służy. Przyciągam światło, odpycham, co mi nie służy. Wiesz, co ci nie służy? Wiesz, co chcesz przyciągnąć? Jeśli nie, zapraszam na prywatne konsultacje, zapraszam na moją stronę. Dowiedz się więcej.